Towarzyszki i towarzysze, pod moim ostatnim filmem, który dotyczył moich planów zawodowych, wielkiego planu biznesowego przejścia na pół etatu i pobierania tak zwanego prime activité, wywiązała się dyskusja, pytania i chcieliście ogólnie więcej wiedzieć, co to jest to prime activité, więc w tym filmiku postaram się troszkę ten temat przybliżyć. Więc pierwsza i najważniejsza rzecz, którą musicie, towarzysze, zapamiętać, to że Francja jest państwem burżuazyjnym, a to oznacza, że prawo i różne tutaj rozwiązania prawne, które we Francji istnieją, one sprzyjają przede wszystkim burżuazji. Jeśli jakiś wolnorynkokretyn w Polsce wam mówi właśnie, a bo tutaj w krajach zachodnich, we Francji jest rozbuchany socjal i ten rozbuchany socjal sprzyży, prole-, sprzyja proletariuszom, to nie jest to do końca tak. Cały ten system właśnie prime activité to jest zasiłek, ale nie zasiłek dla robotników, to jest de facto zasiłek dla, dla, dla Januszy, dla francuskich Januszy biznesu. Przynajmniej taka była idea jego wprowadzenia, a jak to dzisiaj funkcjonuje, to zaraz opowiem. Więc ogólnie idea jest mniej więcej taka, że gdzieś tam na prowincji, gdzieś tam, gdzie nic się ekonomicznie nie dzieje, no to jak ktoś chce podjąć działalność biznesową, chce być właśnie nowym Billem Gatesem i nie wiem, i chce na przykład otworzyć jakąś drobną restaurację, ewentualnie jakąś piekarnię, ewentualnie jakiś inny punkt usługowy, który jednak no, nie byłby w stanie tutaj zatrudnić człowieka na pełny etat. Jeśli to jest na przykład piekarnia, no to wiadomo, że ludzie do piekarni przychodzą zazwyczaj rano. Jeśli to jest jakiś zakład gastronomiczny, no to załóżmy mógłby zatrudnić ludzi tak między godziną osiemnastą a godziną dwudziestą trzecią, co w tygodniu daje dwadzieścia pięć godzin. Więc nie jest to kwota, która, z której ktokolwiek może przeżyć, no i jakby w tym momencie powstaje takie błędne koło, to znaczy człowiek jest w stanie na takiej wsi zaoferować tylko i wyłącznie niepełny wymiar godzin, a ponieważ nie da się przetrwać za, niepeł-, za z pensji za niepełny wymiar godzin, no to nikomu nie chce się podejmować takiej pracy, zwłaszcza że jeśli ktoś wcześniej zarabiał mniej więcej tyle, ile teraz zarabia towarzysz Michał i by przeszedł na bezrobocie, czyli w ogóle nic nie robił, no to by dostawał większe pieniądze niż pracował u jakiegoś ciecia za dwadzieścia pięć godzin. Więc tutaj chodzi o taką sytuację, że mamy do czynienia z gościem, który udaje burżuja, udaje nowego Billa Gatesa, ale jest takim chciwym chamem, że nawet nie jest, nie jest w stanie zapełnić pełnego etatu. Więc właśnie dla takich jak on jest tutaj stworzone te prime activité, żeby on mógł tutaj zatrudniać ludzi na ten niepełny etat No a tutaj państwo jakby uzupełni, uzupełni tak, żeby przynajmniej można było to minimum otrzymać. Yy, yy, więc taka jest mniej więcej idea. Yy, więc po pierwsze chodzi tutaj o niepełny wymiar godzin, po drugie chodzi o różnych skąpców, którzy, e, którzy zatrudniają tutaj ludzi na pełen wymiar godzin, pełen etat, ale są takimi chamami, że nigdy nie dają żadnych podwyżek, także ta pensja, no to to jest właściwie pensja minimalna, ewentualnie pensja minimalna plus, jak, plus tam jakieś kopiejki, e, więc e, ponieważ no, e, no taki przykład na przykład e, widzimy w, w Stanach Zjednoczonych. E, tam jest coś takiego, co się nazywa food stamps, no i to jest już zjawisko cynicznie wykorzystywane nie przez amerykańskich Januszy, ale przez amerykańskie wielkie korporacje, tam na przykład przez Walmart. Walmart to jest taki wielki, wielka sieć supermarketów w Stanach Zjednoczonych i w Walmarcie jest skandal taki, że pracownicy Walmarta, e, tysiące pracowników Walmarta, e, którzy tam właśnie obsługują ten Walmart, ja nie mówię o jakichś tam menadżerach czy innych, no ale tacy szeregowi pracownicy Walmarta, oni zarabiają troszkę poniżej e, tego minimum e, god-, e, zdolnego do przeżycia i dzięki temu pracownicy Walmarta pobierają zasiłki, e, zasiłki na, ży-, na żywność. To się nazywa food stamps. Ogólnie w Stanach Zjednoczonych y, tych food stampsów y, dwa lata temu to pobierało ponad czterdzieści dwa miliony ludzi. Nie wiem ile w tym momencie, zakładam, że dużo, dużo więcej. No, w Stanach Zjednoczonych to ustalili, że jest jakiś taki poziom, minimalny poziom y, dochodu y, umożliwiający przeżycie i ktoś, kto nie jest w stanie jakby tego dochodu osiągnąć, no to ma prawo do tego food stamps. No i w Walmarcie wszyscy pobierają food stamps, bo, bo tam pensje są tak niskie. Więc to jest jakby rozwiązanie, które w teorii powinno albo tutaj właśnie wspierać drobnych przedsiębiorców, którzy gdzieś na jakiejś wiosce otwierają jakiś, jakiś biznesik, ewentualnie dla jakichś tam drobnych cwaniaczków, którzy nie są w stanie ufundować podwyżki. No niestety jest to zjawisko, które w praktyce jest cynicznie wykorzystywane przez różnych księgowych pracujących dla korporacji, którzy po prostu no, dostosowują y, warunki płacowe w swoich tam firmach, no tak, że sobie kalkulują, aha, dobra, to nie możemy im, nie będziemy im podnosić pensji, bo oni sobie tą pensję uzupełnią właśnie przez te y, prime activité. No w każdym razie jeszcze raz wracam tutaj do tej kwestii jakby dla polskich wolnorynkokretynów, którzy obserwują ten system i się zastanawiają, no czemu to wszystko, czemu to wszystko ma służyć i też nie wiem, może sobie kalkulują, że przyjadą do Francji yy, i tutaj właśnie wezmą jakiś pół etatu, będą sobie dorabiać z tego prime activité za nic nie robienie i jeszcze będą kumulować tą prime activité i w ten sposób otworzą wielki biznes. Nie zapomnijcie o czymś takim. No, to są na tyle niewielkie pieniądze, to znaczy to są, to są pieniądze, no, przy cenach francuskich, no, umożliwiających przetrwanie. A więc chodzi o to, żeby opłacić rachunki, zrobić tam, yy, pojechać do supermarketu tam raz w miesiąc, raz w tygodniu i tam wydać tyle, ile trzeba. No i kiedy to wszystko człowiek jakby wyda, te normalne rzeczy, które człowiek kupuje w ciągu miesiąca, no to, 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 to się rozejdzie. Teraz tak, no pytanie jest, pytanie jest, czemu to ma służyć i jaka jest jakby wyższość, wyższość Francji nad Polską. No bo jakby z perspektywy, z perspektywy no jakiegoś takiego polskiego Janusza, no to to się może wydawać bez sensu, no bo Janusz polski, który myśli tylko o tym, jak tu zgnoić pracownika i im mniej temu polskiemu pracownikowi zapłaci, tym jakby jemu się wydaje, aha, no dobra, to ja będę mało płacił, to go zmotywuję do tego, żeby on jeszcze więcej pracował. No, nie rozumiejąc jakby konsekwencji demograficznych, no, które, które z tego wynikają, no, bo to jak jakieś takie skąpstwo tego czy innego drobnego przedsiębiorstwy gdzieś tam na polskiej, polskiej prowincji, no ono ma konkretne efekty demograficzne w postaci migracji. A więc w postaci tego, no, że ludzie, którzy, nie wiem, mieliby pracować gdzieś tam w jakiejś restauracji, w jakimś małym miasteczku w Polsce na pół etatu i zarabiać, nie wiem, tysiąc dwieście złotych, no to jeśli to jest młody człowiek, który nie ma żadnych perspektyw w tym miasteczku, nie ma mieszkania, nie ma, nie wiem, czegoś, co by go tam trzymało, no to on po prostu podejmuje decyzję o tym, że on to miasto opuszcza. No, on to miasto opuszcza, albo migruje do większego miasta, albo migruje do stolicy, albo w końcu opuszcza kraj. I to jakby z perspektywy jednostki wydaje się jakby, no a co mnie to obchodzi? Co mnie to obchodzi? Jeden wyjechał, zaraz zatrudnię drugiego. No z perspektywy kraju, no to już jest dramat. To już jest dramat. Zwłaszcza jeśli migrują ci ludzie w wieku produkcyjnym i ludzie w wieku rozrodczym, no bo to, i, i więc to jest pewna katastrofa demograficzna ogólnie, która dotknęła kraje Europy Wschodniej. Polskę troszkę w mniejszym stopniu niż na przykład kraje takie jak Rumunia czy Bułgaria. No w Bułgarii to na dziesięć milionów ludzi, którzy mieszkało w, Bułgarii w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, no dzisiaj pozostało pięć i pół miliona, więc cztery i pół miliona ludzi jakoś tą Bułgarię opuściło, czy to opuściło idąc w zaświaty, albo opuściło migrując. No, mm, no ale także w Polsce w tym momencie obserwujemy tutaj te problemy, problemy demograficzne, no, które już w niedalekiej przyszłości przełożą się na zapaść systemu emerytalnego, o czym jakby alarmują liberałowie. To nie to, że komuniści tutaj wielką podnoszą propagandę i że o Boże, tego to... Nie, nie, to tam posłuchacie sobie Mentzena, to Mentzen wam mówi, że tam za kilkanaście lat no polski system emerytalny po prostu pieprznie ze względu na fakt, no, że jest y, liczba emerytów w stosunku do ludzi realnie pracujących, no cały czas jakby ta liczba emerytów się zwiększa, y, gdyż no ludzi realnie pracujących jest mało i także jakby ten czynnik migracyjny i czynnik demograficzny, część tego, że właśnie tacy ludzie, którzy wyemigrowali kilkanaście lat temu, no to w tym momencie ich dzieci, jak już wchodzą na rynek pracy, to one wchodzą na rynek pracy brytyjski, niemiecki, a nie na rynek polski. No to jest pewna luka demograficzna, którą polscy emeryci odczują, no, którą wy odczujecie, bo to każde kolejne nowe pokolenie emerytów wchodzące właśnie w ten wiek emerytalny będzie miało coraz gorzej. Więc właśnie poprzez te, ta prime activite, no to yy, przynajmniej, no jeśli mielibyśmy tutaj porównać jakieś kwestie, mm, no, czy ten system ma sens, czy nie ma sensu, no to jakby demografia francuska no, jest znacznie bardziej zdrowa niż demografia polska. No tutaj takiej zapaści nie będzie, jaka, jaka jest, jaka jest w Polsce. No przede wszystkim Francja, no cały czas tutaj we Francji tej populacji przybywa i przede wszystkim Francja jest młodym społeczeństwem. Mimo że jest tutaj mnóstwo emerytów, no to cały czas no, są tutaj te, te no, jest pomysł na to, żeby tutaj pojawiali się ci młodzi pracownicy, no właśnie młodzi tacy jak towarzysz Michał. No, co prawda już tutaj troszkę siwych włosów jest, no ale ja tutaj robię, robię, ro, robię za młodzież. No to tyle, to tyle towarzysze, no mam nadzieję, że coś tutaj wyjaśniłem. No ogólnie no to, yy, to yy, no trzeba się troszkę nabiegać i znać system i znać język, żeby, żeby to ogarnąć, bo to nie jest, to jest jakby sprawa taka, że to co trzy miesiące, co, co trzy miesiące trzeba to aktualizować, a więc tam wchodzić, podawać dane ze swoich dawnych tam właśnie mm, ile się zarobiło, więc, więc jeśli ja załóżmy przejdę na, przejdę na pół etatu od marca, no to jest marzec, kwiecień, maj i ja dopiero pod koniec maja mogę, mogę się zgłosić po Prime Activite, która mi tutaj będzie wyrównanie za moją pensję marcową, więc to trzeba, to trzeba odczekać. Ktoś, kto przyjeżdża na szybko zarobić, to nawet nie ma czasu się o coś takiego upomnieć, no. No a jak ktoś, kto już jakby no, siedzi i nigdzie mu się nie spieszy, no to sobie może później takie rzeczy kumulować, załatwiać.